Cześć kochani, witam Was serdecznie w dodatkowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, więc witam Was serdecznie w niedzielę. Mam nadzieję, że weekend mija Wam bardzo fajnie, że jest ładna pogoda za oknem. Przynajmniej dzisiaj jak to nagrywam, to jest ładna pogoda, no ale to nie wiadomo, wiecie, jak tam będzie w kolejnych dniach, jak będzie na drugi dzień. Zawsze to się szybko zmienia jak w kalejdoskopie. No a ja dzisiaj nagrywam <laughs> kolejny filmik wyprzedażowy. Można się było spodziewać w sumie chyba, że to, że to nadchodzi, tak na dobrą sprawę. Ja tam w poprzednim filmiku wyprzedażowym mówiłam, że od czasu do czasu na moim kanale właśnie takie filmiki będą się pojawiały, bo tak jak też Wam wspominałam, jest to moim zdaniem najlepsze medium, żeby po prostu brzydko mówiąc pozbyć się tych zapachów, a ładniej mówię, mówiąc dać im nowy dom. No i tutaj nagrywam to oczywiście <laughs> jak zwykle z ogromnym bólem serca po wielu, wielu, wiecie, deliberacjach, czy to zrobić, czy to nie, czy tego nie zrobić. Jak każdy perfumoholik wie, rozstawanie się ze swoimi zapachami jest bardzo trudne, nawet jeżeli ich nie używamy, bo wiecie, to jest tak, że no czasami sobie myślimy, dobra, no nie używam, ale może jeszcze nadejdzie jakiś czas, że wiecie, nagle zapragnę tego zapachu i tak dalej. No i tak się człowiek łudzi, tak trzyma te perfumy w szafce, no ale dni mijają, dochodzą nowe jakieś zapachy, dochodzi jakieś testowanie zapachów, mamy swoje inne, nowe preferencje i jednak te obietnice spełzają na niczym, także pomimo to, że każdy z tych zapachów, który tutaj Wam zaprezentuję, gdzieś tam w mojej głowie, wiecie, siedzi tak jako, a może bym używała jeszcze, może, może wiecie, może się wstrzymać, zatrzymać. No ale nie oszukujmy się, na pewno, na pewno będę chciała eksplorować dalej, zwłaszcza świat niszowy i nie tylko, ale oczywiście no tutaj dużą rolę w tym, że to sprzedaje, odgrywa nisza, ponieważ znowu chcę kupić kolejny zapach niszowy, a nie czuję się też dobrze psychicznie, wiecie, mając tyle flakonów, które mi zalegają i wiecie, no mieć, nie chcę po prostu kupować kolejnej flaszki, zwłaszcza która nie jest taka tania, dopóki nie pozbędę się tego, co mi zalega. Tak sobie postanowiłam. Do tego też mnie zachęca mój mąż. Także uważam, że ma w tym dużo racji, a więc tutaj całkiem sporo flakonów, powiem Wam, uzbierałam, naprawdę, z, no tak jak mówię, z bólem serca, ale to o tym za chwilę, zaraz Wam pokażę, co chcę sprzedawać. Oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, jeżeli chodzi o te flakony, kontaktujcie się ze mną przez Instagram lub przez maila. Kto pierwszy się odezwie i namyśli, no to tego, tego będą flaszki.
Także wiecie, wiecie o co chodzi. Poprzednim razem bardzo fajnie poszło, wszystkie zapachy zeszły, a więc mam nadzieję, że tym razem też pomożecie. Będą tutaj, będzie tutaj zapach, zwłaszcza, zwłaszcza który jest, mam wrażenie, dosyć ciągle poszukiwany, a więc może ktoś będzie tym szczęściarzem i go dostanie. I bardzo ważne ogłoszenie parafialne, zanim w ogóle wyskoczymy tutaj z tą całą wyprzedażą, zanim pójdziemy z nią do przodu. Oczywiście zawsze to trwa bardzo długo, ale ale, no ale po prostu chcę poczynić to ogłoszenie. W międzyczasie ogarnęłam, że nie miałam lampki za plecami włączonej, więc musiałam na chwilę przerwać i włączyć. Okej, jeżeli chodzi do, jeżeli chodzi o to ogłoszenie parafialne, to jest to, moi drodzy, takie ogłoszenie, że mm, jutro o godzinie osiemnastej pojawi się filmik w języku angielskim yy, na temat oczywiście perfum na moim nowym kanale, które, który właśnie postanowiłam prowadzić w języku angielskim, więc jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jutro o godzinie osiemnastej na tamten kanał Was zapraszam. Tutaj postaram się podlinkować, dodać, po prostu wkleić linka, jeżeli to oglądacie nie dzisiaj w niedzielę, tylko później, to wiedzcie, że zakładam kanał anglojęzyczny. Dlaczego i co wpłynęło na tą decyzję? Być może się domyślacie, ale o tym porozmawiamy sobie innym razem i myślę, że chcielibyście usłyszeć więcej na ten temat, więc planuję taki osobny filmik, jeżeli o to chodzi. Ale no, uważam, że trzeba się rozwijać i myślę, że angielski kanał to będzie dobry krok w tym kierunku. A my już zacznijmy teraz z tą wyprzedażą. No tutaj co na pierwszy ogień wziąć? Nie wiem, no każdy boli serduszko, bardzo boli serduszko i, i wezmę zapach, na temat którego bardzo mnie serduszko boli. Ale no tak jak mówię, trzeba było stanąć w prawdzie i powiedzieć sobie szczerze. Dolce and Gabbana The Only One Intense i jest to zapach, tak jak zawsze mówię, każdy z tych zapachów, który tutaj pokazuję, nawet jeżeli go sprzedaję, nie oznacza to, że jest to zły zapach. Tak jak mówię, po prostu moja kolekcja, mam wrażenie, pęka w szwach, a ja też nie jestem kolekcjonerką. Chcę, nie chcę, żeby te zapachy po prostu kuły mnie w głowę, <laughs> brzydko mówiąc, bo tak gdzieś mam, że jak nie używam jakiegoś zapachu za często albo coś mi przestało w nim pasować, to gdzieś on tam jest z tyłu głowy i jakoś mnie tak męczy, więc te, te, tego balastu po prostu dla swojego spokoju chcę się pozbyć. No i Dolce and Gabbana The Only One Intense, ja ten zapach bardzo lubię, powiem Wam. To jest taki, jak Wam mówiłam, dosyć alienowy jaśmin z takim zielonym jabłkiem, czyli to są takie białe, soczyste kwiaty. Bardzo, bardzo ładny. On ma w sobie kokos, on ma w sobie wanilię, natomiast gdyby on zachowywał się cały czas swojego trwania, tak jak zachowuje się w tej pierwszej fazie, która trwa gdzieś u mnie na skórze około dwie godziny, czyli jest właśnie taki, takie wiecie, wysokie C, że wszystko mocno czujemy, jest tak właśnie biało-kwiatowo, chrupko, soczyście, to by było super. Natomiast ten zapach po jakimś czasie na mojej skórze, gdzieś tak około właśnie tak jak po dwóch godzinach, tak około po dwóch godzinach, ja Wam kiedyś o tym wspominałam, on się niestety robi trochę płaski. Wychodzi taka wanilia, której ja nie lubię, czyli właśnie taka płaska wanilia, jaką możemy znaleźć w takich zapachach, wiecie, no nie wiem, no taki, takich nawet z niższej półki. Niestety, ja mu dawałam wielokrotnie szansę temu zapachowi. On nie, nie zszedł mi jakoś dużo. Ja myślę, że tutaj trzy mililitry zeszło najwięcej. No niestety przez tą butelkę nie można prześwietlić, ale ona jest, no mówię, bez trzech, plus minus trzy mililitry zeszły. Przeważnie ja tyle zapachów zużywam, a później się pozbywam, no albo po prostu używam jeszcze więcej, jeżeli zostają u mnie, ale tutaj trzy mililitry myślę około zeszło, także prawie cała butelka stu mililitrowa. No i niestety bardzo mnie irytuje ta sytuacja taka właśnie, że te perfumy stają się takie płaskie. Wiecie, tak jak Wam wspomniałam, jeżeli się testuje bardzo dużo zapachów, a jeżeli się testuje na przykład coraz więcej niszy, co ja robię i bardzo wsiąknęłam w ten świat, no to niestety zauważam, że niektóre zapachy, które mam w kolekcji, nie domagają i po prostu nie dają mi tego uczucia, jakiego ja szukam. Ja bardzo lubię, jak zapach w swoim otwarciu trzyma poziom aż do samego końca, chyba że się tak transformuje, że ten dry down cały, czyli ta cała baza jest taka, wiecie, no też taka oryginalna, taka ciekawa, nie jest taką, taką budyniową papką, a tutaj niestety to się dzieje i bardzo wielka szkoda, bo gdyby ten zapach cały czas utrzymywał się, tak jak mówię, cały czas na tym wysokim C, taki jak, taki jak jest na początku na mojej skórze, no to zostałby u mnie, ale uważam, że nie ma, nie ma co trzymać, ja go już chyba z rok nie używałam, a mam zapachy bardzo w podobnym guście, czy to Micallef Glamour, który też jest no bardzo taki elienowy, jeszcze bardziej niż ten oczywiście, on jest taki przyprawowy, bardzo trzyma poziom do samego końca. Czy też mam Skandal od Jeana Paula Gaultier, który przez cały swój czas trwania zapachu, to jest oczywiście inny zapach, ale taki słodki, coś w tym, coś w tym typie, jeżeli tutaj tak mówiąc bardzo w skrócie, to Skandal jednak trzyma to wysokie C przez cały czas, on się nie staje właśnie płaski, a tutaj niestety taka płaskość wychodzi. Niestety, bardzo, bardzo mi jest żal tego zapachu, ale jeżeli ktoś chce, być może na czyjejś skórze taka wanilia płaska nie będzie wychodziła, bo wiem, że wiele osób sobie chwali i wiele osób sobie chwali zapachy, które no właśnie ja dyskry-, dyskryminuję, które ja odrzucam, wiecie, ze względu na tą płaskość, a na niektórych skórach być może jest to całodzienna, całodzienna, wiecie, no taka trwałość dobra jak chcecie, taki, taki zapach jak chcecie czuć, także to jest to. Kolejnym zapachem jest zapach Jennifer Lopez, J Lo Miami Glow. Ja Wam powiem, że to jest zapach dla mnie taki dosyć nostalgiczny, już Wam też kiedyś wspominałam, taki zapach letni. Ja onegdaj chodziłam bardzo intensywnie do Sephory wąchać ten zapach. On był mocniejszy w latach dwutysięcznych, zdecydowanie. To jest bardzo przyjemny zapach, to jest zapach takiej marakui, takiej morskiej bryzy, troszeczkę mamy tutaj kokosa, no to jest zapach takich po prostu wakacji na jakiejś tropikalnej wyspie. Bardzo, bardzo ładny zapach. Natomiast ja Wam powiem, że gdyby na mojej skórze też nie znikał on tak szybko, nie, nie tak szybko, wiecie, wychodziła ta nuta takiej wody kokosowej, która na mnie niekoniecznie też zawsze dobrze brzmi. Ja się czuję jak taka, wiecie, plastikowa, pachnąca lalka Barbie, <laughs> jeżeli o to chodzi, ta nuta się później tak ujawnia. A więc no tutaj mniej więcej to się dzieje. Więc ja nie wiem, ja ten zapach trochę inaczej zapamiętałam, nawet wiecie, jeżeli chodzi o tą jego bazę, niż to, co tutaj jest, to przeszło reformulację stuprocentowo. Także no dla mnie niestety ten zapach nie jest, ja go bardzo lubię wąchać z butelki. Czasami sobie lubiłam psiknąć, ale zawsze byłam rozczarowana. Jeżeli znacie jakiś zapach, który pachnie bardzo podobnie do Miami Glow, ale jest tysiąc razy mocniejszy, trwa właśnie, to ja bym chciała, żeby ten zapach po prostu, jego otwarcie utrzymywało się bardzo mocno od samego początku do samego końca, żeby on też nie robił się taki lekko płaski, no bo niestety to też się robi z tym zapachem, ale mówię, na każdej skórze jest inaczej, więc jeżeli ktoś ma ochotę na Miami Glow od Jennifer Lopez, to zapraszam. Były jakieś głosy, że ten zapach ma być wycofany, ale on jest ciągle w asortymencie, także jeżeli ktoś chce, to zapraszam. Kolejnym zapachem jest Pino Silvestre Soffio di Talco. Ja ten zapach kupiłam, jak wiecie, jak jeżeli mnie regularnie oglądacie, ja go kupiłam latem na, wiecie, na tym takim, na tym takim głodzie tych zapachów pudrowych, czystości, zapachów talku. No i ten zapach jest przepiękny, ja go uwielbiam, ale ja go kupiłam mniej więcej w tym samym czasie, w którym kupiłam Tant de Neige od Lorenzo Villoresi. No i Tant de Neige to jest praktycznie jedno i to samo, co Soffio di Talco, z tym, że Tant de Neige to jest tytan trwałości, ogromny mocarz, tam takie dwa, dwa małe psiki i tak na dobrą sprawę pachniemy cały dzień i całą noc, nawet jeszcze po prysznicu. Także uznałam, że bez sensu duplikować. Jeżeli ktoś chce kupić Soffio di Talco, no to ja mam tutaj na sprzedaż. To jest siedemdziesiąt pięć mililitrów. No ja uznałam, że jeżeli nawet będę chciała się psiknąć po kąpieli i czuć taki zapach, to po prostu wystarczy mi Tant de Neige, którego nawet jeden mały psik poczynię i pachnie mi cały czas, całą noc i jak się budzę jeszcze rano, to czuję, także no bez sensu się duplikować, ja go, Wam go bardzo polecam. Uważam, że to jest taka perełka zapachowa za naprawdę niewielkie pieniądze, a można pachnieć. No jeżeli nie macie po prostu funduszy na Tant de Neige albo uwielbiacie zapachy pudrowe, to Soffio di Talco będzie dla Was. Ja wiem, że tam mi mówiłyście, że on już nie jest dostępny, albo że jest dostępny, ale zaraz szybko znika, więc jeżeli nie ma go dostępnego teraz, no to jest dostępny u mnie, jeżeli chcecie kupić. Kolejnym zapachem jest zapach, który bardzo szybko do mnie wleciał, ale niestety bardzo szybko wylatuje. Zastanawiałam się, czy go sprzedawać, może czy dać mu jeszcze szansę, ale zalegał mi taki, taką właśnie drzazgą w mózgu, że Jakoś tak nie chcę go trzymać w szafce. Encre Noire Sport, no tutaj to jest, to jest w ogóle tester, ale to jest wszystko oryginalne. Ja to oczywiście kupuję na Allegro, ale od sprawdzonych perfumerii. Wszystko jest z tym w porządku, to jest oryginalny tester. Tutaj praktycznie całe, całe opakowanie. Ja zrobię mały dekancik, bo obiecałam jednej osobie, natomiast, natomiast cała reszta jest do sprzedania, to jest sto mililitrów. Także jeżeli ktoś ma ochotę na Encre Noire Sport, to zapraszam. Dlaczego sprzedaję ten zapach? No powiem Wam, że no tutaj wiele osób mi go chwaliło, wiele osób mi go polecało, a więc ja powiedziałam, dobra, skoro tak wszyscy chwalą i polecają, no to kupię, żeby mieć tutaj tą całą trójcę Encre Noire, bo jak wiecie, ja mam klasyka i mam wersję à l'extrême. Natomiast ten Sport jak dla mnie niestety nie domaga. To jest generalnie dla mnie takie wrażenie, jakbym miała tą oryginalną wersję Lalique Encre Noire, ale właśnie jakąś taką przytłumioną, przytłumioną taką typową, świeżą nutą, która nie jest brzydka. Ten zapach jest bardzo ładny, bardzo fajnie brzmi, ale jak dla mnie nie jest też tak ym, ostry, tak mocny, jak klasyczne Encre Noire, które uwielbiam właśnie za tą ostrość i za tą moc, za to takie, wiecie, ono, ono nie przeprasza, wiecie, że trwa na skórze, że projektuje całkiem dyskretnie, ale mimo wszystko możemy je wyczuć, nie przeprasza za to, że jest ostre, a tutaj jakby właśnie ta, ta ostrość tego klasycznego Encre Noire nie mogła się przebić przez jakąś świeżą nutę, która, no mówię, jest taka typowo, typowa, no typowo świeża. Nie wiem, jak to inaczej nazwać w sumie, wiecie o co chodzi, jeżeli mieliście ten zapach. Ten zapach jak dla mnie jest takim spoko uniseksem, chociaż ta świeża nuta może dla niektórych faktycznie troszeczkę męsko wybrzmiewać. Natomiast jeżeli nie boicie się takich zapachów jako kobiety, to absolutnie można to nosić. To jest po prostu takie świeższe Encre Noire z nutą grejpfruta, o może w ten sposób, jeżeli komuś klasyczny Encre Noire nie podchodzi ze względu na tą ostrość, na taką szorstkość wręcz, to być może Encre Noire Sport jak najbardziej. Natomiast tak jak mówię, no ja uwielbiam klasyczne Encre Noire i uwielbiam wersję à l'extrême i niestety w porównaniu z tymi dwoma, o których wspomniałam, Encre Noire Sport dla mnie bardzo nie domaga, a więc no przepraszam, jeżeli ktoś lubi ten zapach, ja nie mówię, że on jest zły, absolutnie nie, ale w obliczu tego, że mam dwa super zapachy z serii Encre Noire w swojej szafce, które o wiele chętniej będę używała, uważam, że Encre Noire Sport jest mi niepotrzebny, tym bardziej, że tak jak mówię, bardzo jest podobny do klasycznego Encre Noire, tylko ze świeższą nutą, ale ja tej świeższej nuty nie chcę, także zadowala mnie w pełni zwykłe Encre Noire. Kolejnym zapachem jest zapach, o, nad którym też się bardzo zastanawiałam, ciągle się zastanawiam, ale mówię, mówię póki jest odwaga, kręcę póki jest odwaga. Wiecie, ja chętnie te filmiki wyprzedażowe bym kręciła z zamkniętymi oczami, tylko szybko, wiecie, przelecieć i, i koniec.
No bo mówię, ciężkie decyzje. Bohemian Oud z Zary. Ja teraz sobie myślę, że w ogóle chyba powinnam sobie zostawić wersję tak na dobrą sprawę Perpetual Oud, która tam poszła do jednej was w rozdaniu. No ja sobie zostawiłam Bohemian Oud. Tutaj jest nuta kadzidła, która mi się bardzo podoba. No flaszeczka jest przecudowna. Ja też dużo nie zużyłam tego zapachu. Przepiękne są te flaszki z tej nowej kolekcji. Mój mąż ma Endless Oud. Endless Oud z nami zostaje. Natomiast no on jest bardzo fajny z flaszki, bardzo fajny jest, jak się go psiknie na skórę. To jest, tak jak ja Wam mówiłam, takie kościelne kadzidło, zimna, kamienna posadzka oraz kakao rozsypane na tej posadzce. Natomiast po raz kolejny przekonuję się, że niestety kakao na mojej skórze no niekoniecznie dobrze, dobrze robi. Dla mnie później jest trochę za bardzo słodko, trochę za bardzo ulepnie. I oczywiście gdzieś tam czuć to kadzidło, to nie jest tak, że to jest tylko kakao, natomiast moja skóra tą, tą nutę kakao jakoś tak podkreśla, że ja znowu czuję się, jakbym się wysmarowała czekoladą. No jest tam ta nuta tego kadzidła, która gdzieś tam to trochę w ryzach trzyma, ale nosiłam parę razy ten zapach, tak testowałam i no niekoniecznie jestem zadowolona do końca z efektu. Ja bym bardzo chciała znaleźć zapach kadzidlany, właśnie z takim kadzidłem, jak tutaj mamy w Bohemian Oud, czyli takim kościelnym, budżetowy właśnie, yy, ale bez nuty <laughs> kakao, po prostu. Ostatnio testowałam Bohoboko Olibanum Gardenia i tam właśnie jest przepiękne kościelne kadzidło z białymi kwiatami i to mi kompletnie pasuje i bardzo bym chciała, żeby ta wersja właśnie taka była, że tutaj zamiast tego kakao dać jakieś, nie wiem, białe kwiaty, kwiaty, no cokolwiek, nie, też nie czerwone owoce, bo to by śmierdziało kwaśno, podejrzewam, ale jakieś białe kwiaty, czy może fasolę tonkę, która też jest taka trochę jakby waniliowa, migdałowa, słodka, ale nie ulepna. Ja tonkę bardzo lubię na swojej skórze, no natomiast tutaj dla mnie to kakao troszeczkę rujnuje ten zapach. On jest przepiękny, bardzo fajnie mm, współpracuje z Nouveau Genre od Yves Rocher i faktycznie jak się go zmiesza z Nouveau Genre, to on traci to kakao i ten Nouveau Genre robi się bardziej taki wielowymiarowy. Natomiast no, nie uważam, że aż tak go potrzebuję, tylko zwłaszcza do layeringu z, z Nouveau Genre, żeby go trzymać. Także niestety z wielkim bólem serca Bohemian Oud wylatuje z mojej kolekcji, także jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam serdecznie. No tak jak mówię, teraz sobie myślę, że chyba ten Perpetual Oud by mi lepiej pasował. Wielka szkoda, bo tak jak mówię, gdyby ta nuta kadzidła była połączona z czymś innym, to byłby totalny sztos. Kolejnym zapachem jest zapach Jenny Glow Myrrh and Bean. Na tym, nad tym zapachem też bardzo mocno się zastanawiałam i w końcu niedawno przetestowałam Jo Malone Myrrh and Tonka, bo to jest właśnie zapach, który jest, no można powiedzieć, odpowiednikiem Jak to się nazywa? Myrrh and Tonka od Jo Malone właśnie. Te dwa zapachy, i ten, i od Jo Malone, brzmią identycznie na mojej skórze. Ja bardzo się zastanawiałam, czy sprzedawać ten zapach, bo on jest naprawdę bardzo oryginalny. To jest taka słodka tonka z ziołami jakby. To jest zapach y, skóry, która jest poperfumowana i która jest zanurzona w wodzie. Tak mi się kojarzy z takimi, wiecie, perfumowanymi oparami. Bardzo oryginalny, bardzo ciekawy. Natomiast ja, kurczę, powiem Wam, że nie sięgam po niego zbyt często. I no pomyślałam, że bez sensu go trzymać, ale jest to naprawdę po- pozycja zapachowa, której mi jest trochę szkoda, ale myślę, że <laughs> każdy rozwój boli. Jeżeli chcę sobie kupić po prostu jedną flaszkę taką, no wiecie, taką, w której się naprawdę zakochałam i którą wiem, że będę używała o wiele częściej, którą też nie będę, wiecie, musiała nie wiadomo jak się dopryskiwać, to myślę, że warto, ale naprawdę zapach bardzo oryginalny, bardzo ciekawy, także no jeżeli ktoś chce, to zapraszam, ale mówię, też bardzo, bardzo się zastanawiałam nad tym. Kolejnym zapachem, no tutaj jest tanioszka Exclamation, pachniesz krzykiem, wykrzyknikiem. Ja ten zapach gdzieś tam mia- mam w swojej kolekcji, ale kompletnie go nie używam. Jeżeli ktoś ma ochotę ode mnie mieć ten zapach, no to po prostu zapraszam. Jeżeli kupicie jeden zapach, chcecie jeszcze ten, to po prostu dorzucę za jakiś tam symboliczny grosz. No to nie jest droga rzecz, tak normalnie. On troszeczkę mnie mm, przytłacza ten zapach. Jakiś, jakoś tak nie ma w sobie powietrza. Ja pamiętam, że jak byłam małym dzieckiem, to bardzo chciałam go mieć. No ale wiadomo, lata mijają i no jest jak jest po prostu. Dobra, teraz będę mówiła o zapachu, który właśnie jest szeroko zawsze poszukiwany, bo bardzo często wypadał z asortymentu sklepu. No ja Wam powiem, że to też taka trochę ciężka decyzja dla mnie, ale kurde. <laughs> Georges Rech Bien Aimee. I to jest zapach, który ja Wam oczywiście polecałam, który Wam nadal polecam. No ta flaszka jest przepiękna, jeżeli tutaj o to chodzi. Też mi trochę szkoda tego sprzedawać ze względu na flaszkę. Sam zapach pachnie dla mnie dokładnie jak Y S L Libre. Tutaj wiele, bardzo wiele osób mi pisało na, mm, pod filmikiem, że, mm, że, że Georges Rech Bien Aimee był pierwszy. I to jest bardzo, zdanie bardzo wielu osób. Nie mam pojęcia, skąd to wiecie, ale skoro tyle osób o tym mówi, no to oznacza to, że no to po prostu musi być <laughs> prawda. Natomiast ja Wam powiem, ostatnio miałam ten zapach ze sobą na weekend yy, i też na mnie trochę nie domagał. Też ten, to otwarcie jest super, bardzo fajne, ale on jest jakiś taki mało mocny na mojej skórze. Ja bym wolała, żeby on był bardziej, bardziej mocarny, bardziej ekspansywny. No i żeby nie był też lekko płaski w swojej bazie. I to nie tylko chodzi tutaj o Georges Rech Bien Aimee, bo klasyczne Libre też się na mnie takie robi.
No więc nie wiem, nie widzę sensu y, trzymać w swojej kolekcji. Ja od czasu do czasu używałam, tutaj widzicie nawet jest lekkie zużycie. Ja tutaj mam sto mililitrów, ale jeżeli kogoś innego ma ucieszyć, no to jak najbardziej, chociaż jest mi strasznie szkoda sprzedawać tą flaszkę. Naprawdę. No ale trzymać, żeby trzymać, kiedy on gdzieś ten zapach no nie krąży tak mocno w mojej głowie, żebym chciała, wiecie, y, używać go ciągle. No jest bardzo ładny, ale ja zauważyłam, że najczęściej, najczęściej po prostu sięgam po zapachy, które długo się utrzymują, które są dosyć ekspansywne, a już zwłaszcza jeżeli gdzieś wychodzę, czy to wiecie, na, kola- na kolację z koleżankami, czy do kogoś idę, to jednak zawsze zauważyłam, że wybieram zapachy, o których nie muszę myśleć, czy ja się później będę musiała dopsikać. A tutaj, jeżeli chodzi o Georges Rech Bien Aimee, no to to jest zapach, którym faktycznie musiałabym się dopsikiwać. Ciągle mam wrażenie, bo niestety troszkę szybko znika ta fajna, taka ostrzejsza faza tego zapachu, ta pierwsza faza. Kolejnym zapachem jest zapach od Jeanne en Provence Tubereuse and Neroli. To jest zapach dosyć taki nostalgiczny. Jeżeli mnie oglądacie, to ja Wam mówiłam, że ten zapach pachnie dla mnie jak pościel, świeżo wyprana pościel, pod którą spałam na wakacjach u mojej babci. Więc ja, jeżeli mam jakiś, jakiś, jakiś taki psi, takie psikadełko, wiecie, jakiś atomizer, to ja sobie zrobię mały dekant z tego, żeby tylko sobie to powąchać, wiecie, tak w ramach ym, przypomnienia sobie tego zapachu. Natomiast całą resztę chcę sprzedać. Powiem Wam, że ym, w typie tego zapachu, taki niewinny, czysty zapach, no to jest Prada Infusion di Riz, którą ja posiadam, a ten zapach naprawdę bardzo, bardzo sporadycznie używam, więc też nie uważam, że powinien zalegać u mnie na półce, niech ucieszy kogoś innego. No to jest taki dosyć nostalgiczny zapach dla mnie, ale ja mam też oczywiście inne wspomnienia związane z domem dziadków, z wakacjami, także myślę, że tutaj nie tylko o sam zapach chodzi. Bardzo ładny, tuberoza i neroli, ale to nie jest taka tuberoza, wiecie, indoliczna, taka dusząca, absolutnie to nie jest taka tuberoza jak Truth or Dare od Madonny, albo Fracas, albo Alexander McQueen E D P. Tutaj jest czyściutko, to jest taka tuberoza do białej koszuli. Neroli gdzieś tam troszeczkę ją odświeża, być może ją wygładza, ale wszystko bardzo harmonijne, bardzo ładne. Uważam, że tak no spokojnie i drogo pachnące też, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. I ostatni zapach, nad którym też się bardzo zastanawiałam, ale dobra już, jeżeli ktoś kupi, to po prostu sprzedam. Pascal Morabito Perle Precieuse. No i to jest zapach bardzo fajny, bo on ma w sobie białe kwiaty, ma w sobie gruszkę i jak go wącham, to oczywiście mam takie myśli, że chyba nie chcę go sprzedawać. Ach, także, no nie wiem, ale ja go też bardzo rzadko używam, więc w sumie, no widzicie, to zawsze tak wygląda, że o, wącham coś i kurczę, może jednak nie. Mm.
No, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale jeżeli ktoś będzie zainteresowany, dobra, to sprzedam i po prostu tyle w tym temacie. Najwyżej później odkupię, jeżeli będzie mi brakowało go w kolekcji, bo nie jest to jakaś tam szczególnie droga rzecz. No, fajny zapach, naprawdę bardzo ładny. No ale mówię, no trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, mam tyle tych zapachów, a do tych nie docieram zbyt często, a więc to by było na tyle. Na szczęście skończyliśmy tutaj y, <laughs> tą katorgę, bo tak jak mówię, no takie filmiki nie są dla mnie przyjemne. Ale muszę szczerze powiedzieć, że te zapachy, które sprzedałam y, po poprzednim odcinku wyprzedażowym, nie myślę tak na dobrą sprawę o żadnym z nich, nie tęsknię za żadnym z nich, cieszę się z nowego nabytku, który poczyniłam za sprawą sprzedaży tamtego zapachu, tamtych zapachów, czyli jest to Orto Parisi Bergamask. Bardzo się cieszę, że posiadam ten zapach w swojej kolekcji, a więc tak samo myślę, że no tutaj stanie się z tymi zapachami i z nowym zapachem, który mam nadzieję no, nabyć dzięki Waszej pomocy, także, także serdecznie zapraszam do zakupów. No i oczywiście, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, jeżeli wszystko sprzedam, będę mogła sobie pozwolić na flaszkę niszowego zapachu, o którym myślę tutaj, to na pewno się z Wami jak zwykle podzielę, zrobię recenzję na kanale tego filmiku, który Wy, tego filmiku, tego zapachu, który Wy mi pomogliście kupić, po prostu, już tracę słowa. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, tak jak mówię, kto pierwszy, ten lepszy, jeżeli chodzi o te zapachy i nie zapomnijcie jutro wejść na kanał anglojęzyczny, ja go gdzieś tam podlinkuję na Instagramie pewnie, albo wpiszcie MissPotocky E N G i będzie, i wysk- powinien wyskoczyć, no ale pewnie nie wyskoczy gdzieś tam wysoko w wynikach, bo będzie to całkiem świeży kanał, także troszkę trzeba będzie mu nabić oglądalności i popularności, mam nadzieję. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!